Gmina Nadarzyn liczy sobie siedem tysięcy trzysta czterdzieści hektarów i obecnie zamieszkuje jedenaście tysięcy dwieście dziesięć mieszkańców. Są to mieszkańcy, którzy zameldowani są na stałe. Dlatego, że jest grupa mieszkańców o meldunku czasowym, jak również ponieważ mamy jedenaście tysięcy działek rekreacyjnych, w związku z powyższym od miesiąca maja do miesiąca października przybywa siedem osiem tysięcy przynajmniej mieszkańców, którzy tu u nas są sezonowo. I szacujemy, że około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent mieszkańców nie ma u nas meldunku, natomiast przebywa na terenie naszej gminy. Mamy piętnaście sołectw, z tym, że Nadarzyn jest podzielony na dwa sołectwa, czyli jest Nadarzyn jeden, Nadarzyn dwa, dzieli go ulica Mszczonowska. I oczywiście gmina miała i do, do tej pory jeszcze ma charakter rolniczy, jest to gmina rolnicza, dlatego że sześćdziesiąt procent użytków stanowią użytki rolne. Natomiast jest, mamy piękny kompleks lasów młochowskich, to jest około tysiąca dwieście hektarów, jak również mamy y, y, tam rezerwaty przyrody, Młochowski Łęk, Młochowski Grąd. Tutaj to nie są to duże obszary, Państwo widzicie, dwanaście dwadzieścia siedem hektarów. Oczywiście, y, jeżeli chodzi o poszczególne miejscowości, to nie będę wymieniał, bo Państwo doskonale je znacie. Jeżeli chodzi o migrację ludności, też należałoby na to zerknąć, bo jest dość ciekawa. Jak Państwo widzicie, nas cały czas powolutku przybywa. Otóż czternaście lat temu, dokładnie jak, jak zaczynałem pracę w gminie, było tyle ludności co hektarów, czyli było siedem tysięcy trzysta czterdzieści mieszkańców. Obecnie mamy jedenaście tysięcy dwieście dziesięć, czyli możemy powiedzieć, że przez piętnaście lat przybyło nas około pięć tysięcy. Mówię to oczywiście o zameldowanych. Przy czym plan przestrzennego zagospodarowania, który został opracowany, przewiduje, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli do roku dwa tysiące trzydziestego powinno nas być około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu tysięcy mieszkańców. I przypuszczam, że jeżeli będzie y, polityka państwa dążyła ku temu i y, żeby inwestować w budownictwo indywidualne, mamy szansę to ilość ludności osiągnąć. Tutaj na te niebieskie, tutaj widzimy pobyt czasowy. Jeżeli chodzi o pobyt czasowy, on się kształtuje mniej więcej na podobnym poziomie, także tu się nie, nie zmienia. Natomiast jeżeli chodzi o meldunki stałe, cały czas co roku nam ilość ludności wzrasta. W związku z powyższym najważniejszą tutaj, najważniejszym problemem jest oczywiście oświata. I może zaczniemy od szkół publicznych.
Jak Państwo widzicie, mamy pięć szkół publicznych plus szóste gimnazjum. Każdą szkołę należy omówić, żebyście Państwo wiedzieli, jak się układa demografia i jak się układa po prostu ilość w danym roczniku uczniów. Otóż najmniejsza szkoła jest to szkoła Woli Krakowiańskiej, która, jak Państwo widzicie, jest teraz obecnie pięćdziesięciu dwóch uczniów. Bardzo duża dyskusja, czy tą szkołę należy zlikwidować, dlatego że jest ona ekonomicznie nieuzasadniona, czy utrzymać. Wybraliśmy wersję drugą, czyli postanowiliśmy tę szkołę utrzymać, dlatego że jeżeli spojrzymy na zmianę właśnie planu przestrzennego zagospodarowania, to ta szkoła w najbliższym czasie powinna osiągnąć około stu uczniów, najbliższy czas to czas około trzech do pięciu lat. Jednocześnie jest to na południu, czyli dla Krakowian Woli Krakowiańskiej Parol. Tak samo jednocześnie był ośrodek kultury, miejsce spotkań, ośrodek, gdzie można było pograć sobie w piłkę i ten ośrodek miał duże znaczenie. Przy czym, żebyście Państwo mieli jasność, koszt utrzymania jednego ucznia w tej szkole wynosi około dwudziestu tysięcy złotych. Jest to bardzo wysoki koszt, jest to chyba najwyższy koszt, w jaki ja znam na terenie tutaj powiatu pruszkowskiego, dlatego że subwencja oświatowa mam na poziomie dwa tysiące dziewięćset złotych, przy czym ta subwencja jest modelowana na szkołę, która ma pięćset sześćset uczniów i gdzie klasa ma średnio dwadzieścia pięć osób. Druga szkoła to jest szkoła podstawowa w Koskowcu. Tam jest dziewięćdziesiąt dziewięć uczniów i to jest też szkoła na pograniczu. Część dzieci jest spoza rejonu, czyli z Żabiej Woli. Niemniej tą szkołę udało nam się kupić kilka lat temu od sióstr, dlatego że ona była własnością sióstr. Obecnie został wybudowany kompleks sportowy Orlik, jak również jest planowana rozbudowa tej szkoły o salę gimnastyczną. I tutaj pewien fenomen, szkoła podstawowa w Ruścu. Jest to szkoła, gdzie jest najbardziej dynamiczny przyrost uczniów. Jak Państwo widzicie, jest teraz sto dziewięćdziesiąt osiem, a na przyszły rok, znaczy jeszcze na rok dwa tysiące trzynasty czternasty, może być ich dwieście siedemdziesiąt. W związku z powyższym bo zapadła decyzja, że będziemy budować nową szkołę dla Ruśca, ponieważ mamy pięć hektarów gruntów na Żabieńcu, tam już budowaliśmy zespół sportowy Orlik i tam powstanie kompleks. Tam powstanie kompleks szkoły podstawowej z gimnazjum dla południa. Szkoła podstawowa będzie na, na trzystu, dla trzystu uczniów. Bardzo nowoczesny obiekt, nie znam jeszcze kosztów całkowitych, ale przypuszczam, że to będzie dwadzieścia parę milionów koszt tej budowy. On jest zaplanowany na trzy budżety.
I teraz mamy już koncepcję i ogłaszamy przetarg na wykonanie dokumentacji technicznej i budowę tej szkoły, ponieważ ona będzie budowana w dwóch etapach, czyli w pierwszym etapie będzie budowana podstawówka, natomiast gimnazjum zostanie w stanie surowym. Planujemy to na dwa tysiące szesnasty zakończenie łącznie gimnazjum te, tego obiektu. Natomiast ten, ten obiekt, który jest obecnie, zostanie albo sprzedany, albo wykorzystany dla, na inne cele. Następnie szkoła podstawowa w Nadarzynie. Szkoła, która już obecnie ma pół tysiąca uczniów, właściwie pracuje się tam na dwie zmiany. Żeby polepszyć pracę tej szkoły, zainwestowaliśmy dość duże pieniądze, dlatego że zostało wybudowane nowe skrzydło, w której się mieszczą sale dydaktyczne, jak również sala sportowa łącznie z zapleczem. Wybudowaliśmy kompleks boisk, to było trafienie w dziesiątkę, dlatego że te boiska i ta sala służą również mieszkańcom i praktycznie siedem dni w tygodniu jest tam obłożenie do godziny dwudziestej drugiej, także jest bardzo dużo chętnych. W związku z powyższym jest to szkoła, która jest u nas, że tak powiem, największa i najbardziej eksploatowana, jeżeli chodzi o wszystkie szkoły w gminie Nadarzyn. No oczywiście szkoła podstawowa w Młochowie, sto dwanaście dzieci, przy czym jeżeli chodzi o Nadarzyn, jeżeli chodzi o Młochów, oddział zerowy jest również w przedszkolu. Także zerówka, która jest w przedszkolu, tutaj akurat nie jest uwzględniona w tej liczbie dzieci. No i gimnazjum w Nadarzynie, gimnazjum w Nadarzynie obecnie trzysta dwanaście uczniów. I gimnazjum jest zbudowane z lekkim zapasem, także czterystu uczniów może tam spokojnie przebywać na jedną zmianę. I jeżeli chodzi o gimnazjum, to jest to obiekt dość nowy, z pięknym zapleczem sportowym, dlatego że sala, która tam jest wykorzystywana przez kluby sportowe, również jak i przez, jak i przez gimnazjum, ona jest trójdzielna, trzysta miejsc na trybunach. W związku z powyższym jest to obiekt nadzwyczajnie nowoczesny. Przy czym, jak Państwo wiecie, ta oświata kosztuje nas bardzo dużo pieniędzy. Jest to prawie trzydzieści sześć trzydzieści osiem w zależności od danego roku, trzydzieści osiem procent budżetu, nie licząc oczywiście inwestycji. Tą subwencję, którą my dostajemy, to jest praktycznie subwencja, która pozwala nam tylko na fundusz płac. Cała reszta pochodzi, czyli utrzymanie obiektów, inwestycje, wszelkie prace remontowe, wszystko płacimy z budżetu gminy. Oczywiście poza tymi obiektami, które wspomniałem, mamy jeszcze również przedszkola, trzy przedszkola publiczne. Zaraz ja tutaj znajdę to. Proszę bardzo.
Te przedszkola dawniej poza Nadarzynem pracowały tylko na, w niepełnym wymiarze i liczyły, tak w przypadku Mochowa dwie grupy, w przypadku yy, Wolicy jedna grupa, dlatego że zapotrzebowanie piętnaście lat temu było dużo mniejsze, a obecnie te przedszkola, tak jak Państwo spojrzą, liczba chętnych to jest L H, L P to jest liczba przyjętych. Jeżeli spojrzymy na przedszkole w Nadarzynie, to mamy na sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt i tak dalej, teraz sto siedemdziesiąt sześć chętnych, a możemy przyjąć sto dwadzieścia pięć osób, sto dwadzieścia pięć dzieci. Jest to oczywiście wymuszone tak samo reformą, bo wszystkie roczniki, które są w klasach zerowych, mamy obowiązek przyjąć. Natomiast reszta oczywiście wypełnia się karty i dzieci są przyjmowane do przedszkola. Ponieważ oczywiście wydłużyliśmy pracę tych przedszkoli już do godziny siedemnastej, jak również zwiększyliśmy oddziały. W Wolicy mamy teraz dwa oddziały, trzy oddziały mamy w Mochowie i mamy pięć oddziałów, jeżeli chodzi o Nadarzyn. W związku z powyższym, że jest tak duże zapotrzebowanie na przedszkola, wezmę tu inny slajd, stworzyła się luka, jak również możliwości prawne, gdzie obecnie gmina ma obowiązek dofinansować siedemdziesiąt pięć procent kosztów utrzymania dziecka w przedszkolu. I w związku z powyższym, jak Państwo spojrzycie, mamy nowe przedszkola. Najstarszym przedszkolem jest przedszkole Maluch. Jest to przedszkole, które było założone na ulicy Komorowskiej już kilka ładnych lat temu. I obecnie to przedszkole ma dziewięćdziesiąt pięć przedszkolaków. Następnie mamy Jupik, tu gdzie się znajdujemy, u pani profesor. Ma, według, ma obecnie jest sześćdziesiąt jeden dzieci. Smyk to jest to przedszkole, które tutaj jest, jak jedziemy po drodze, tutaj koło Zuku. Tam mamy sześćdziesiąt cztery osoby. Następnie Promienie, jest to też Komorowska, siedemdziesiąt jeden dzieci. Niepubliczne przedszkole Kubuś, jest to Rozalin, jest dwanaście dzieci, przy czym już jeszcze się zapisało yy, następne około dwudziestu dzieci, także już ponad będzie trzydzieści. I nowiusieńkie dwa przedszkola, które istnieją właściwie od września, są tutaj, że po cztery osoby, po cztery są przedszkola, które prowadzą siostry. Jedne są to przedszkole, które jest i w Kostowcu, i w Walendowie. Te dane już się też zwiększyły, bo to są dane, które były przy starcie w miesiącu wrześniu. W związku z powyższym, jak Państwo widzicie, oferta jest bardzo duża i myślę, że to jest dobre. I uważam, bo byłem, ponieważ gmina dofinansowuje te przedszkola, więc byłem w kilku przedszkolach i muszę stwierdzić, że poziom, jak również jeżeli chodzi o wyposażenie, nie odbiega od naszych przedszkoli publicznych. Oczywiście jest drożej, niemniej jednak rodzice mają bardzo bogatą ofertę.
Następną kwestią, którą chciałem poruszyć, która jest dla nas bardzo intensywna i droga, są to inwestycje. Ponieważ my mamy tak zwany wieloletni plan inwestycyjny, on właściwie w niektórych momentach już zahacza rok dwa tysiące dziewiętnasty. Niemniej jednak to, co chciałem tutaj pokazać, są to inwestycje, które już zostały zatwierdzone na najbliższe dwa lata. Przy czym to nie jest lista zamknięta. Wszystko zależy od tego, jakie będą dochody gminy i ile będziemy tak naprawdę dysponowali, jakim pieniędzmi dysponowali, będziemy dysponowali. Tego oczywiście na razie nikt nie wie, ponieważ do czerwca przyszłego roku rozliczamy wszystkie fundusze unijne, te główne oczywiście, jakieś tam drobne programy, to będziemy rozliczać pewno do listopada i grudnia. I nie jest uchwalony budżet Unii na rok od roku dwa tysiące czternastego. Nie wiemy, co będzie priorytetem w tym nowym budżecie. Niemniej z doświadczenia mogę powiedzieć, że najczęściej koszty niekwalifikowane w tych wszystkich programach są to tak zwana, jest to tak zwana dokumentacja techniczna łącznie z pozwoleniem. Dlatego obecnie kładziemy duży nacisk na to, żebyśmy zrobili jak najwięcej dokumentacji na, które, na różne inwestycje, gdzie otrzymamy ze starostwa pozwolenie. Dlatego, że samo wykonawstwo jest dość szybkie, natomiast jeżeli chodzi o dokumentację, uzyskanie pozwolenia, ślimaczy czasami to się latami. W związku z powyższym zacznę od rzeczy najdroższych, czyli od kanalizacji. To tak, ja to troszkę inaczej mówię kanalizację, żebyście Państwo mieli pogląd, jak to jest w całej gminie, natomiast rzuciłem tutaj akurat to, co będzie się działo w ciągu najbliższych dwóch lat. Przy czym tak, jeżeli chodzi o Wolicę, ona jest w trakcie realizacji i y, praktycznie pierwszy etap kanalizacji Wolicy fizycznie uległ zakończeniu. Teraz będziemy podłączać poszczególnych mieszkańców. Natomiast część druga, jak również te, te miejsca, gdzie się nie udało przejść z różnych powodów, będą oczywiście doprojektowane, będą realizowane w następnych latach. Jeżeli chodzi o Strzeniówkę, mamy sprawę załatwioną całkowicie. Jeżeli chodzi o Nadarzyn jeden i o Nadarzyn dwa, mamy załatwioną całą, tak również mamy pełną kanalizację. Kajetany Szamoty również. Jeżeli chodzi o nas, o Starowieś, jest ona podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap został wykonany, to, to są te ulice, które są przyległe do, bezpośrednio do Nadarzyna. Drugi etap jest to etap, który będzie wykonany kolektor tłoczny, żeby całą Starowieś można było przepompować do oczyszczalni ścieków w Nadarzynie, ścieki z, ze Starej Wsi. I trzeci etap to jest etap, gdzie będzie wykonana sieć kanalizacyjna łącznie z przyłączami. W przypadku Starej Wsi jest to o tyle kłopotliwe, że są to, są to duże, duże odległości, jeżeli chodzi o transport ścieków.
Jak również Stara Wieś jest rozległa. Przy czym już ten pierwszy etap się zakończył. Jeżeli chodzi o drugi i trzeci etap, właściwie mamy wszystko złożone w starostwie od roku na wydanie pozwolenia na budowę. Po wielu, wielu perypetiach mam nadzieję, że to pozwolenie się wreszcie ukaże i Stara Wieś będzie miała pełną dokumentację na następne dwa etapy. Jeżeli chodzi o Rozalin, w Rozalinie mamy dwie trzecie wsi skanalizowane, gdzie one zostały podłączone do Młochowa, jak również Młochów jest skanalizowany. Została ta część od ulicy Przemysłowej i tutaj będzie modernizowana oczyszczalnia ścieków i również tam zostanie przyłączony Kostowiec i Urzut. Jeżeli chodzi o Urzut, mamy na razie to wieś na etapie projektowania. Praktycznie zostały zebrane wszystkie dane potrzebne do wydania pozwolenia na budowę i w najbliższym czasie zostanie tam złożona dokumentacja. Jeżeli chodzi o Parole, mamy je skanalizowane, tam jest inny trochę system kanalizacji, to jest kanalizacja ciśnieniowa. Krakowiany i Wola Krakowiańska są również na etapie projektowania. Już jest też na etapie właściwie sudowskiej, czyli lada chwila złożymy do starostwa. I, i Rusiec został podzielony na trzy etapy. Rusiec dolny, jak my to nazywamy, czyli to jest ten Rusiec, gdzie jest szkoła podstawowa, został już podłączony do kanalizacji w Nadarzynie. Rusiec górny, czyli to jest ulica Osiedlowa Majowa, jest teraz w trakcie podłączania do Młochowa, natomiast Rusiec środkowy jest, będzie, jest, będzie na etapie projektowania, dlatego że tam jest sytuacja specyficzna i ścieki stłoczone będą do Walendowa. O ile Walendów jest kanalizacja wykonana, przy czym jest tam mała oczyszczalnia ścieków sto pięćdziesiąt metrów sześciennych i ta oczyszczalnia będzie zbudowana do tysiąca osiemset metrów sześciennych, dlatego że w przypadku Walendowa zostały wykupione tereny dość duże, gdzie będą osiedla zorganizowane. Największe osiedle zorganizowane na Walendowie będzie miało sześćdziesiąt hektarów, a te mniejsze mają po osiem, dziesięć, jedenaście hektarów. I podpisaliśmy umowę z firmami, gdzie firmy zobowiązały się rozbudować oczyszczalnię ścieków w Walendowie na swój własny koszt i zostawić w naszej dyspozycji sześćset metrów sześciennych. Dlatego Rusiec został na końcu, ten środkowy Rusiec, bo ta inwestycja jest uzależniona od tego, jak szybko te firmy będą sprzedawały domy i oczywiście jak szybko pobudują, rozbudują oczyszczalnię ścieków. Przy czym muszę Państwu powiedzieć, że mamy to nieszczęście, że nie mamy dużego odbiornika ścieków. W związku z tym kanalizacja naszej gminy jest o wiele droższa, ponieważ musimy budować wiele oczyszczalni, a to się wiąże z podwyższonymi kosztami eksploatacji tych oczyszczalni. Oczywiście wszystkie oczyszczalnie ścieków są bezobsługowe poza Nadarzynem, gdzie jest punkt zlewny i tam jest również Tam jest również złożony osad ze wszystkich oczyszczalni i to jest oczyszczalnia wiodąca, która też będzie musiała znowu za jakiś czas ulec rozbudowie, kiedy będziemy chcieli podłączyć Starą Wieś, dlatego że teraz rozbudowaliśmy o sześćset metrów, kiedy podłączaliśmy Szczeniówkę. A musicie Państwo wiedzieć, że kanalizacja jest trzykrotnie droższa, jeżeli chodzi o inwestycje od wodociągu. Mało tego, cała wieś, jeżeli ja już wszystkie te wsie skanalizowałem, cała wieś aż huczy, dlatego że tak, nie można dojechać, rozkopane są drogi, bo najczęściej jest to kanalizacja grawitacyjna. Oczywiście, ponieważ ta inwe-, te inwestycje trwają przeważnie od trzech do pięciu lat, więc ktoś kiedyś dał trzy lata wcześniej zgodę, potem mu się odwidział, bo mu drzewko urosło albo coś i on blokuje całą kanalizację, dlatego że albo żąda odszkodowań, co jest oczywiście nierealne, albo też trzeba potem przeprojektowywać, jeżeli to jest możliwe, to oczywiście da się, jeżeli nie, to trzeba dane etapy zwiększać i wyłączać dane obszary z kanalizacji. Oczywiście musimy też pamiętać, że żeby gmina się rozwijała normalnie, muszą być tak samo inwestycje zarówno w kulturze, w sporcie, muszą, musi funkcjonować biblioteka, muszą funkcjonować poszczególne kluby sportowe i tutaj jest mamy remizę O S P, to jest około sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, zabudujemy ten taras i tam będzie właśnie ta izba tradycji, która będzie się mieściła właśnie w budynku O S P. Jednocześnie w tym tygodniu ci Państwo, co tam mieszkają wyżej, zapewne zauważyli, że kupiliśmy nowy wóz strażacki. Ten wóz będzie pokazywany jedenastego listopada na, tutaj u nas w rynku, bo będziemy w niedzielę mieli tutaj uroczystości. Także też zapraszam na te uroczystości i jednocześnie ten wóz warto jest obejrzeć. Budowa obiektu sportowego w Nadarzynie. Otóż to jest plac, który jest, ten akurat ten obiekt to jest rozbudowa sali przy przedszkolu, dlatego że przedszkole w Nadarzynie chcemy rozbudować i mamy już dokumentację techniczną i pozwolenie. Środki mamy również pomocowe, ponieważ gmina jest Stowarzyszeniem Ziemi Strzembońskiego i tam nam się udało znaleźć dofinansowanie i jesienią już będzie rozbudowane przedszkole w Nadarzynie. I budowa placu rekreacyjno-sportowego przy szkole podstawowej w Ujściu, to jest nieduża inwestycja. Natomiast jest duża inwestycja, jeżeli chodzi o N S N. W przypadku Nadarzyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Po negocjacjach y, odzyskaliśmy część gruntu. Odzyskaliśmy to jest w cudzysłowie, bo dlatego, że spółdzielnia zalegała nam duże pieniądze z racji podatków, a jednocześnie ten główny plac przy ulicy Lipowej, który ma prawie hektar, jest to plac niewykorzystany, szpeci Nadarzyńską Spółdzielnię Mieszkaniową. Dlatego przejęliśmy ten plac, wykonaliśmy dokumentację dla tego placu. Była oczywiście najpierw była dyskusja, była koncepcja, były dwa rodzaje koncepcji, czy pójść bardziej w kierunku sportowym, czy bardziej w kierunku rekreacji. Udało nam się te dwie funkcje połączyć i mamy już obecnie pozwolenie na budowę. Ten park, park jednocześnie z komplexem sportowym będzie kosztował około dwóch milionów złotych. I również jeżeli zdobędziemy w tym roku, na przyszłym roku pomocowe środki, wówczas zrealizujemy to zadanie. Jeżeli w przyszłym roku nie uda nam się, to myślę, że w roku dwa tysiące czternastym będzie następny piękny obiekt i dla dzieci, i dla starszych, pod, właśnie tam jest w Nadarzyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. To ja myślę, że tyle tytułem wstępu. Oczywiście i y, proponuję rozpoczęcie dyskusji. Oczekuję od Państwa pytań. Myślę, że dyskusję będziemy, będę prowadził na siedząco. Tak.